Właśnie jem sobie spokojnie śniadanko, oglądam The Bachelorette, patrzę przez okno, a tu niespodzianka! Wow! Pudełko przyszło! A w pudełku? Dywan! Wygodne pudełko? Jejku, pudełko przyszło, a w pudełku? Dywan!
You used to call me sweetheart. It was different when we first met, fast car. With your hand on my headrest, wow. Your voice was my favorite sound. Oh, but now you say you miss me. Haven't seen you in a while since you did what you said you would never do to me. Well, click, click, bang, bang. This sweetheart ain't so sweet. Broken heart in a skin tight black dress. I can look good.
Wydaje mi się, że jeszcze się z Wami dzisiaj nie przywitałam, więc cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zabieramy się za kilka poprawek, więc mam nadzieję, że filmik będzie Wam się podobał. Jeżeli lubicie remonty, no to zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Lecimy, żeby już nie przedłużać. Dzisiaj poza bałaganem nie zrobiłam zupełnie nic, ale trzeba to teraz zmienić. Położyłam dywan, który zaraz będziemy zwijać z racji tego, że nie chcę go pobrudzić. Dywan wygląda naprawdę bardzo ładnie. Jest bardzo ładnie wykończony, bardzo ładnie zrobiony. To jest warstwa, o której wspominałam w poprzednim filmiku. Faktycznie ten dywan w ogóle się nie przesuwa po podłodze. Ta warstwa jest bardzo gruba, specjalnie wybraliśmy wersję cushioned. A warstwa ozdobna dywanu to ta, którą można prać i no jak widać przyda się, bo to jest jasny dywan, więc myślę, że długo by nie wyglądał aż tak bardzo ładnie, gdyby nie fakt, że właśnie można go prać. Uciekaj, uciekaj, uciekaj! A ta warstwa, zobaczcie, jak się zwija, roluje, jest bardzo elastyczna, przy tym jest bardzo taki mięsisty ten dywan, więc naprawdę myślę, że będzie pięknie wyglądał przez lata. A tak przynajmniej napisała mi jedna z obserwujących na Instagramie, że od 3 lat ma dywan i że będę bardzo zadowolona, bo jest z tej samej firmy, sprawdza się idealnie, łatwo się go pierze, plamy szybko schodzą, więc myślę, że było warto dopłacić kasę, żeby mieć właśnie tą opcję z wypraniem dywanu. Dywan już jest na boku i teraz myślę, że zacznę od kominka. Wypada naprawić dwie rzeczy. Po pierwsze, myjąc podłogę, zmyłam mopem parowym farbę i bardzo mnie to denerwuje, więc to trzeba dopracować. Po drugie, skończyliśmy budować stronę kominka, no i tutaj trzeba <laughs> pojechać czarną farbą. Bardzo zależało nam na tym, żebyśmy mogli otwierać szafkę i chować kable. Niestety Router się tam nie zmieści, ale nie ma większego problemu, bo tutaj i tak będzie stał narożnik, więc to będzie zakryte. Nie wiem, jak dużo miejsca zostawimy za narożnikiem, ale myślę, że jeżeli będzie go trochę więcej, to postawimy jeszcze tutaj taką niewysoką szafkę, żeby zawsze można było odłożyć coś do picia, czy telefon, czy piloty. Także myślę, że tutaj taka mała szafeczka by się sprawdziła, ale nie będę nic kupować w ciemno. Niech najpierw przyjdzie narożnik, zobaczymy, jak będzie wyglądał, zobaczymy, jak daleko będzie przesunięty pod ścianę. Wydaje mi się, że nasz narożnik będzie olbrzymi, ale nie ma co gdybać, dopóki nie zobaczymy go na żywo. Tam też to jest jeszcze niedopracowane i jak już skończymy, to trzeba będzie naprawić tą białą ścianę.
Broken heart in a skin tight black dress. I can look good through the madness. I don't play nice like I
Nie mam pojęcia, gdzie jest moja taśma malarska.
You had me on a leash and you liked that. These puppy dog eyes don't fight back. I don't play nice like I did before.
Ale o ile ścianę jeszcze miałam raz malować na biało, więc tam nie boję się poprawek, tak tutaj nie chcę pomalować belki na czarno.
It all went up.
Co tam się dzieje?
You used to call me sweetheart. It was different when we first met. Fast.
Skończyłam już malować na czarno. Od razu wygląda to dużo lepiej. A teraz chcę, żeby wszystko dokładnie wyschło, więc idziemy na spacer, a później myślę, że właśnie jak pomaluję na biało, to pokażę Wam ze szczegółami dokładnie, jak to działa, co tam mamy ukryte, bo jestem bardzo zadowolona z tego, jak ten cały projekt wyszedł.
Nothing like your smile in the morning, following the linings on your cheeks. 'Cause baby, in your absence, life is boring, so I'll never leave. It's easier to love when it's you by my side, shining through the cracks like the first morning light. Feeling like a child through the days and the nights, living in your arms as the years go by.
Cześć, mamy już drugi dzień. Właśnie wracamy z Targetu. Godzina 15. <laughs> Drzemka. Dzisiaj rano miałam drastyczne przeżycie. Wielki owad wleciał mi do domu. Pierwsze wiem, że one gryzą i nie jest to jakoś bardzo niebezpieczne, jeżeli nie mam <laughs> uczulenia, ale jest to bardzo bolesne. Więc zaraz Wam tego kolegę pokażę. Ale najpierw zobaczmy, czym udało mi się w końcu go zabić. Na początku próbowałam tym, ponieważ z daleka strzelałam w niego sprayem zabijającym robaki. Niestety to nic nie dało. I w końcu wygrzebałam taką piankę do mycia opon. I to już zadziałało bardzo, bardzo szybko. A teraz, o matko, wiewiórka przyszła.
Nie wiem, czy widzicie przez te brudne okna, ale naprawdę psikałam jak głupia. On tutaj latał od tego okna do tego, potem się chował tutaj pod tymi roletami. Koniec udało mi się zabić właśnie go tą pianką i później schowałam do słoika, żeby nie wyleciał. Zobaczcie, on jest trochę pozwijany, ale przy moim palcu, jakie to jest wielkie! <laughs> O matko, masakra!
Following the linings on your cheeks. 'Cause baby, in your absence, life is boring. So I'll never leave. It's easier.
Powiedziałam Wam, że byłyśmy dzisiaj w Targecie i już Wam pokazuję powód. Russell zobaczył, że w Targecie jest teraz przecena na Blink Video Doorbell i to jest... Wczoraj zaczęłam kręcić dla Was urywek i nie udało mi się go dokończyć, więc wracamy do tematu kamerki. Russell odkrył, że w Targecie jest promocja na kamerkę Blink Video Doorbell i to jest po prostu dzwonek do drzwi. Fajnie, bo łączy się z naszą Alexą. Takie rzeczy się przydają, kiedy będziemy wyjeżdżać albo na przykład kiedy jesteśmy poza domem i przyjdzie paczka. Tą kamerę możemy oczywiście połączyć z aplikacją, nieważne czy jesteśmy w domu, czy nie jesteśmy, możemy się odezwać do kogoś, kto zadzwoni do nas do domu, na przykład powiedzieć, że nie jesteśmy zainteresowani jakąś sprzedażą czy czymkolwiek, bo tutaj w Stanach non-stop ktoś przychodzi do domu, stuka, puka i próbuje nam coś wcisnąć, więc to jest akurat bardzo fajne. I wysyła powiadomienia, jeżeli wyczuje, że jest jakiś ruch, więc super. I kolejna rzecz, którą kupiliśmy na zewnątrz, to światełka. Ja często powtarzam, że tutaj nie mamy latarni. Ścieżka będzie oświetlona automatycznie, to są lampki na baterię słoneczną, więc cały dzień będą się ładować, a w nocy ładnie świecić. Mogliście też zobaczyć, że zaczęłam opróżniać kuchnię i oczywiście zrobił się nieogar, ale plan jest taki, żeby wszystko, co tutaj jest, było opróżnione do jutra. Tu mam dwie szuflady, które już są puste. Muszę wymyślić, gdzie przechowywać garnki, ponieważ to są rzeczy, których używam codziennie. Więc cała zagwozdka polega na tym, gdzie trzymać te rzeczy, żeby je przez najbliższy miesiąc używać, kiedy nie będziemy mieć mebli i kuchni. W tym tygodniu, na ten weekend, chcemy zobaczyć, jak nam idzie ściąganie tych szafek dolnych i ile będziemy potrzebować czasu na to. Górne jeszcze na razie zostawimy. Poza tym wypadałoby Wam opowiedzieć, jak w końcu skończyliśmy remontować nasz kominek. Jestem przeszczęśliwa, wyszedł dokładnie tak, jak chciałam. Jest jeden element, który mógłby być trochę lepszy. Jak możecie zobaczyć, kominek jest gotowy. Pracowaliśmy nad nim przez mniej więcej 4 tygodnie, przede wszystkim na weekendy. Czasem udało mi się wykonać niektóre prace w ciągu tygodnia, jeżeli Lili akurat miała dobry tydzień, I sama się ładnie bawiła. Powiedziałam, że coś bym chciała, żeby było odrobinę inaczej i chodzi mi o tą belkę, że mogłaby być odrobinę niżej. Oczywiście wychodzi to z tego, że tutaj na dole jest kominek, więc ona nie może być zbyt nisko. Bardziej cieszę się z tego, że udało nam się ukryć wszystkie niedoskonałości. Jeżeli widzieliście filmiki, gdzie go budujemy, to tutaj po bokach te deski były nierówne. Wpadłam na pomysł, że wszystkie niedoskonałości zakryjemy drewnem od przodu i oczywiście od boku. Więc w ten sposób wszystko jest ładnie wyrównane i wygląda schludnie. Cegłę pomalowaliśmy na biało i jest to celowo taki efekt kredowy. Chciałam, żeby to miało swój charakter. Cały czas zastanawiamy się nad wymianą drzwi w kominku, ale jest to dość droga impreza, więc na chwilę obecną jeszcze to nie jest nasz priorytet. Myślę, że kiedyś do tego dojdziemy. Lili, co pani tam szuka? Dla mnie najważniejsze w tym kominku było to, żeby nie było widać PlayStation i kabli od telewizora. I to w 100% udało nam się osiągnąć z racji tego, że wykorzystałam to, co było, czyli baza kominka, to jak ten kominek wyglądał przedtem. I tu możecie zobaczyć, że ukrywa się nasz stary kominek. Do niego jest przytwierdzona baza, ta cała konstrukcja. A tutaj od zewnątrz wszystko sobie zabudowaliśmy. Też cieszę się, że tutaj zrobiliśmy szafkę. To nie wygląda super pięknie i profesjonalnie, ale to jest od środka, więc to mi absolutnie nie przeszkadza i jestem zadowolona, <laughs> że od boku wygląda to tak estetycznie. Przede wszystkim, no umówmy się, gdyby było tak, jakby chciał Russell, czyli tutaj byśmy postawili PlayStation, to byłabym bardzo, ale to bardzo niezadowolona z efektu końcowego. Zwłaszcza, że warto zaznaczyć, że tam akurat dużo się nie będzie działo i wiele osób tamtej strony nie będzie oglądać. A tutaj ta strona od schodów jest cała ładna i spójna, więc tutaj też wszystko jest ładnie ukryte. Największym wyzwaniem było cięcie tych paneli pod kątem 45 stopni i długo nam zeszło, żeby wszystko było idealnie równo, <laughs> ale widzicie, udało się! Oczywiście pod względem technicznym popełniliśmy kilka błędów. Na szczęście udało nam się to wszystko ukryć. To była bardzo dobra lekcja. Myślę, że na przyszłość będzie nam łatwiej pracować nad jakimkolwiek innym projektem. Niestety tak to wygląda. Jeżeli coś chce się robić, no to trzeba gdzieś zacząć i od tego momentu piąć się w górę, szlifować swoje umiejętności. Myślę, że teraz czuję się dużo pewniej i obsługując się różnymi maszynami i wykonując różne cięcia, ale też naprawdę wzrosła mi wiara we własne możliwości. Myślałam, że nie uda mi się nic zrobić, kiedy Russell jest w pracy. Kilka rzeczy dokończyłam sama, kiedy on był w Chicago, a ja tutaj opiekowałam się Lili, więc dla mnie to też jest bardzo budujące i motywujące. A teraz dopiero co Wam pokazywałam, że przyszedł nam nowy dywan i chwaliłam się, że możemy go prać i akurat Przed chwilą Lili i Milka <laughs> wylały moją kawę. Trzymałam kawę, Lili zaczęła się bawić, Milka uciekła i zanim się zorientowałam, kawa po prostu mi się wylała, bo się o mnie oparły dziewczyny. No i niestety, albo stety, będziemy prać dywan, ale w sumie fajnie, bo będzie ładnie od razu pachniał i wiecie, jest zupełnie inny zapach w domu, kiedy wszystkie tekstylia są uprane, więc myślę, że tak miało być. No to co? Zbieramy zabawki i zabieramy się za tą plamę. Ja i tak jestem pod wrażeniem, bo to jest tylko wytarte do sucha ścierką i no oczywiście widać plamę, ale na to, że była to kawa i taka mocno brązowa, to uważam, że całkiem nieźle już samo wytarcie sobie z tym poradziło.
Following the linings on your cheeks. 'Cause baby, in your absence, life is boring. So I'll never leave.
No i stało się, kuchnia jest praktycznie gotowa, a przynajmniej te pierwsze szafki do rozbiórki. Jestem bardzo podekscytowana. Trochę się boję tego, co tutaj się będzie działo, bo każdy, kto żył bez kuchni, wie, jakie to jest skomplikowane. I naprawdę nie było lekko, kiedy przez 2 tygodnie się przeprowadzaliśmy i nie mieliśmy lodówki. Nie było to tak dawno, żebym zapomniała, <laughs> jak to naprawdę wygląda. Ale myślę, że będzie dobrze i myślę, że warto się troszeczkę poświęcić. Zrobimy tak, żebyśmy jak najmniej cierpieli i żebyśmy jak najwięcej mogli korzystać z gotowania. Usuwamy te szafki, ale zostawiamy kuchenkę. Te szafki idą na pierwszy rzut, ponieważ w dalszym ciągu musimy wezwać elektryka, żeby naprawić większość kontaktów, bo to zepsuliśmy, jak zaczęliśmy zmieniać kontakty. Ta strona podejrzewam, że będzie zostawiona do ostatniego weekendu przed montażem kuchni. Nie powiem Wam jeszcze, co wymyśliłam z górą, z tym, bo jak widać, to się w połowie ucina. Będziecie mieć niespodziankę, jak zaczniemy nad tym pracować. Myślę, że będzie to wyglądało bardzo ładnie. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli Wam się podobało, kciuki w górę. Koniecznie subskrybujcie, żeby zobaczyć, jak ta nasza kuchnia się zmieni, a myślę, że będzie pięknie. Do zobaczenia następnym razem. Pa!